Siemaneczko, z tej strony Cinek YouTube, jak widzicie już z poprawnym nickiem. Dzisiaj tutaj widzicie ile paczek, ile skrzyneczek tutaj, kurde, kurde, kurde. No, miam, miam, miam. Sześć skrzynek. No jeszcze ich nie otworzymy. Jeszcze ich nie otworzymy. Będzie otwieranie na końcu odcinka. No ale trzeba pierw ten odcinek jakoś nagrać. I właśnie specjalnie tutaj nazbieraliśmy na tutaj Jessie, tutaj już od, odblokujemy. No i myślicie, a ja muszę przed tym skrzy... Ja pierdziel! Nie, ja cię kręcę. Dobra, nieważne, nieważne. Mamy jednak pięć skrzynek, a i tak nie wyleciało. Dobra, no właśnie, jak już słyszeliście, trochę się zaczęliśmy śmiać. No więc właśnie odbieramy tutaj Jessie, co nie?
Siema.
Ja będę grał Jessie i tutaj ze mną właśnie tutaj. Aj, Bobby, Bobby, Bobby. <laughs> Sorry. No.
Ja,
Tutaj będziemy mieć na końcu odcinek, odcinka pięć skrzynek, a właśnie du- będę grał duo z Maxem.
ja będę Coltem tu.
Tak, on ma. Już jak widzieliście, wtedy miałem chyba dwieście ileś. Teraz patrzcie, jak to, to ten.
Nie stawimy się.
No.
Gdło? No.
Mhm.
Okej.
Tak. Rano, rano ten, musieliśmy szybko, szybko spać, szybko wstać.
No.
Wyspana noc, kurde. Już na, na siłowni. <clears throat> Więc lecimy z koksem. <laughs>
Ej, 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 po, ej, po.
Dobrze usiąść, żeby dobrze zagrać, chodź tu bliżej.
Ja?
No bo Max nocował u mnie.
Ma ładowarkę. Chodź. No.
Jezu, ja zapomniałem, że jestem Jessie, ja myślałem, że jestem Bullem. Ej, oni nas zabijają.
Bo ty słabo grasz.
Mm. Nie goni, goni, ale ja byłem na posterunku i pomogłem mu, żeby go nie gonił. <laughs> Boże mój.
To byłoby sens trochę.
Nie słychać cię w ogóle.
Nie?
No w ogóle cię nie słychać.
No wiesz?
Aj, dobra. To jest gadanie z Maxem, to jest gadanie z Maxem po prostu. Jest kilometr od ciebie, a ten...
Okej.
Skąd wiesz?
No już odchodzę.
Ten chłop...
Jak widzisz, no to gram dobrze. Kurde, ulti nie trafiłem, jestem głupi. Weź i go zabij.
Okej. O, ale mamy... Aj, <laughs> Boże, Benek pisze.
Co?
Elo. Nie ma...
To to jest Benek, to jest z naszej drużyny.
Się śpisz? Co on?
On...
Tak, tak, tak.
Nie odpisuj mu.
O. Tutaj gramy. Ten trzeba... Trzeba wygrać.
Dobra, już go podspię. I pierwszy winek jest, jest!
Yo, baby, halo.
Dobra, już wracamy tutaj. Pierwszy winek. Zaliczony, zaliczony, oczywiście.
Ja nawet lubię grać ultem, ale będę robił strzały na dziesiąty. Tak, oczywiście. Ale Max, ale Max coś...
No, wbijemy tutaj właśnie mi też sześćset. Nie, nie wiem, czy tam Maxowi, raczej, raczej nie, nie wiem ile.
Wbijemy, wbijemy, nie ma, nie ma co do gadania.
No, Max wbije sobie na swoim odcinku może ze mną, ja mu pomogę.
O, dziękuję, dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo. Tutaj Rico mnie dojeżdża, nie wiem jakim cudem. No jednak mnie nie dojeżdża, bo ja go dojechałem.
Chciałem powiedzieć...
Ale straciłem. Znaczy w sumie to, to on mnie dojechał w sumie.
Marcin, wiesz co?
Nieważne. Co?
Bo chciałem właśnie teraz powiedzieć, jak ty powiedziałeś, że, że, ja, że, że ty mi pomożesz, co nie?
No.
No to ja wtedy powiedziałem dziękuję, dziękuję i no ja chciałem powiedzieć, y, zapraszam do sub, sub, subskrybowania Marcina, co nie? Ale zapomniałem, że, że my mamy ten sam, te, ten sam kanał.
No to możecie zasubskrybować mnie i Maxa.
O.
No i Benka.
No i będziemy razem.
No i Marcela. No to w sumie. No to, no to kurde, ale...
No i to się nazywa Brawl Team.
No właśnie, właśnie. Jak dacie jednego suba, dacie aż czterem osobom, dacie aż czterem osobom szczęśliwości.
On wybije! Nie wiem.
Plus jeden szczęśliwości. Chcecie być takimi dobrymi ludźmi. Wiecie, co to, wiecie, takich ludzi się szanuje. Takich ludzi się szanuje.
O nie, ja już widzę te przerabianie trzy godziny.
I gdzie ty jesteś w ogóle? Ty jesteś tutaj.
No ja biję ich wszystkich.
<laughs> Ja... Ej, no.
Oni biją mnie!
Nie, no Max, tak nie możesz. A jednak możesz.
Ej, ja weź tego tak dobrze nie przerabiaj, bo nie ma sensu, bo potem trzy godziny przerabianie czasu nie mamy.
No, fajnie.
Trzy godziny przerabiać film.
No, zamknij się.
Dobra, niech się będzie. Może. Co tu jeszcze bot robi? No i to bula. W robocie.
Kurde. O, jest tu, gdzie oni są?
Ból ma downa.
Ból ma okres. Panie żyje tamtej. Daj, leć po to. Po tamto leć. Jest.
Jest Rinek. Zab zabiliśmy typa, który miał szesnaście.
We are the champions. Voila, ha, ha, ho. Trzeci Jesse. Yeah.
Brakuje mi tylko ośmiu, czyli drugie miejsce.
Do?
No i otwieramy te piękne skrzynki. Do sześćset.
Się wkurzy.
No.
Bo my, bo my bez niego za, zaczęliśmy nabijać, co nie? A on ma dopiero dwieście pucharków. A mieliśmy wszystko razem robić, tak jakby.
No wszystko jest razem, panowie. Wszystko pod kontrolą. O, a kto to jest? Nita? Nita mnie zabiła!
No i no Miśka w, ochroniarza wypuściła. Ślepego. Do, do dodatku. Ej, lagi mam, lagi, lagi mam.
Też miałem lagi.
John Cena!
Dobra jesteś.
No i tu, tutaj powinna być taka piosenka. Ty, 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 ty.
Bo on ma osiem aż. Nie, już nie ma.
Trwa osiem, ja trzy.
dziewięć. Uciekaj!
Kurde. Oj, ból. Karl. Yeah.
Nie rozwalaj, nie rozwalaj tego.
Czemu? Roz, roz, rozwalę ich, pa.
Bo nie! Daj.
Cyk, dwójeczka.
Moja wygrała, he. Kurde, co tu robot robi?
Ja pierdzielę. Dobra, to, to trzy jesteśmy. Na spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Ej, ja też mam, mogę odwiedzić, odbrać, ale to mogę tylko na swoim.
Good player. O kurna, co on do mnie poszedł? O ty, wbiliśmy! Nareszcie, dziękuję Maxowi. Dzięki. Dzięki, dzięki. Właśnie.
Nie ma za co!
Spok. To jeszcze jedna runda. Ja pierdzielę. Czego tu chcieć więcej, kurna? Czego, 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 czego?
No.
Ty ile oni mają H P? Ja teraz ogarniałem, że prawie ich zabiłem. Tak, prawie ich zabiłem, także wiesz, prawie ich zabiłem.
E, X zrobiłem. Tu, tu i tu.
Aha, zginęliśmy, <laughs> dobra, nieważne. Ale wbite jest teraz, teraz już jest na pewno wbite.
Barleya mam na... Na, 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 na.
Teraz na pewno jest wbite. Oczywiście, że tak.
Jakiego?
Oczywiście, więc mamy sześć, a jednak sześć mamy skrzynek. Dobra. Jesteście na to gotowi? Czy jesteśmy na to gotowi? To. Czy, czy jesteście na to gotowi? To. Więc zasubskrybujcie ten kanał i dajcie lajka, będziemy strasznie mili. A teraz pack opener, pack opening. Proszę, pierw, od, pierw odebraj.
A to nie E. Jaki pak?
Dobra, cicho. Pierw weźmy monetki. Plus pięćdziesiąt.
Box.
No, box opening, dobra.
Box opening.
No właśnie. Wiecie, FIFA i T P. Dobra.
FIFA.
Pierwsza skrzynka, nic, nic. Jessie, Shelly i trzydzieści złotych. Tak, trzydzieści złotych. Druga, czternaście Colt, Shelly i dwa tikety.
Ja to czuję. <laughs> Że nic nie będzie.
O Jezus. Trzecia, trzydzieści złotych Nita, Shelly oraz jeden ticket. Czwarta, siedemnaście złotych Shelly, Jessie i ticket. Piąta, dwadzieścia złotych Bull, Shelly i nic. Mówiłem w ogóle sześćset. Jezu, nieważne. I, i szósta, piętnaście złotych Barley i Shelly. No niestety nic nam tutaj się nie trafiło.
Ale...
Kurde. Szkoda, szkoda. Bo trochę się zbierało na fole Leonków, Karlów i innych główien. A ja wraz z Maxem dziękujemy za odcinek. Dziękujemy.
Co?
<laughs> Cześć.